Jaś i Małgosia. W malutkiej chatce na skraju ciemnego, gęstego lasu mieszkał drwal z żoną i dwojgiem dzieci, Jasiem i Małgosią. Ich życie było bardzo biedne. Czasami za cały posiłek musiał im starczyć kawałek chleba i kubek wody z pobliskiego strumienia. Żona drwala była złą i samolubną kobietą, a im większy głód doskwierał rodzinie, tym twardsze stawało się jej serce. Pewnej nocy zwróciła się do męża. Nie starczy jutro chleba dla nas wszystkich. Lepiej będzie, jeśli zabierzesz dzieci głęboko w las i tam je zostawisz. To byłaby dla nich zguba, wykrzyknął z przerażeniem drwal. Albo umrą z głodu, albo wilki zrobią sobie z nich ucztę. Jeśli nie przegnasz ich z domu, to sami pomrzemy marnie, bo do ust nie będziemy mieli co włożyć. Ucięła jego protesty okrutna kobieta. Drwal płakał i błagał o łaskę dla Jasia i Małgosi, ale serce jego żony nie znało litości. W końcu mężczyzna obiecał zaprowadzić dzieci do lasu i porzucić je w najdzikszych ostępach. Tej nocy w brzuszku małej Małgosi tak głośno burczało z głodu, że Jaś nie mógł spać, więc słyszał kłótnię rodziców i poznał ich straszliwy plan. Gdy zasnęli, cichutko wykradł się z chatki, nazbierał białych kamyczków i schował je do kieszeni. Wczesnym rankiem drwal powiedział dzieciom, że będzie potrzebował ich pomocy przy noszeniu drewna i zabrał je ze sobą do lasu. Kiedy Jaś stracił z oczu dom, zaczął rzucać za siebie białe kamyczki. Co robisz? Zapytała go Małgosia. Cii, później zobaczysz, uciszył ją brat. Po wielu godzinach marszu drwal pozwolił dzieciom odpocząć. Sam zaś zaczął ścinać drzewa w pobliżu. Dzieci były tak zmęczone po długiej wędrówce, że gdy tylko usiadły na mchu, sen skleił im powieki. Kiedy się obudziły, było już zupełnie ciemno, a gęstwinę wypełniały różne przerażające odgłosy i ponure nawoływanie puchaczy. Zrozumiały, że ojciec zostawił je w borze zupełnie same. Tak się boję, zapłakała Małgosia, ściskając brata za ramię. Nie martw się, powiedział Jaś. Pamiętasz te kamyczki, które rzucałem po drodze? Dzięki nim bezpiecznie trafimy z powrotem do domu.
I rzeczywiście, dzieci ruszyły tropem białych kamyczków, które lśniły w ciemnościach niczym gwiazdy i o świcie dotarły do chatki drwala. Niezadowolona matka wysłuchała ich historii, po czym dała każdemu po kawałku chleba i natychmiast ponownie odesłała z ojcem do lasu. Nie pozwoliła im nawet zdrzemnąć się troszkę po ciężkiej nocnej wędrówce. Tym razem Jaś nie miał kiedy uzbierać kamyków, więc po drodze odrywał małe kawałeczki chleba i ukradkiem rzucał je za siebie. Po długim marszu przez bór drwal znowu kazał Jasiowi i Małgosi odpocząć, a sam rozpoczął pracę. Zmęczone dzieci natychmiast zasnęły. Kiedy się obudziły, zdały sobie sprawę, że ojciec i tym razem zostawił je same w ciemnym i strasznym lesie. Co my teraz zrobimy? Zapytała Małgosia ze łzami w oczach. Nie bój się, odpowiedział Jaś. Szukaj okruchów chleba, którymi znaczyłem drogę do domu. Ale chociaż oboje długo się rozglądali i sprawdzali uważnie pod krzakami i paprociami, nie mogli znaleźć okruszków. O nie, zawołał w końcu chłopiec. Ptaki musiały wszystko zjeść. W lesie było tak zimno, że dzieci chodziły po nim całą noc, próbując się rozgrzać. O świcie, wycieńczone i bardzo głodne, zauważyły na pobliskiej gałęzi białego ptaka, który zdawał się je przyzywać. Podążyły za nim, a on doprowadził je do małej chatki, której ściany były zrobione z biszkoptów, dach z pysznych pierników w czekoladzie, a okna z błyszczącego lukru. Jaś i Małgosia nie mogli uwierzyć własnym oczom. Byli tak głodni, że natychmiast zaczęli pałaszować kawałki słodkiego domku. Próbowali smakowitych biszkoptów i kakaowej chałwy, z której były wykonane drzwi chatki. A wszystko było tak pyszne, że uszy im się trzęsły podczas tej uczty, a oczy błyszczały radością. Nagle dobiegł ich cichy głos. Mała myszka skubie, kto w mej chatce dłubie? Drzwi domku się otworzyły i stanęła w nich staruszka z wielkim spiczastym kapeluszem na głowie i sękatą laską w ręku. Jaś i Małgosia myśleli, że na nich nakrzyczy, ale ona tylko się uśmiechnęła i powiedziała: Mój Boże, musicie być bardzo głodne, kochane dzieci. Chodźcie do środka, zrobię wam śniadanie. Po pysznym, obfitym posiłku staruszka położyła dzieci do łóżek, aby mogły się porządnie wyspać. Co za szczęście, że spotkaliśmy tak miłą panią, wykrzyknęła rozradowana Małgosia.
Niestety dzieci nie wiedziały, że starsza pani wcale nie jest miła ani dobra. Nawet się nie domyślały, że trafiły w gościnę do złej czarownicy, która z pomocą białego ptaka wabi do swej chatki zbłąkane maluchy, żeby je utuczyć, upiec w wielkim piecu i pożreć. O tym Jaś i Małgosia przekonali się dopiero następnego ranka, gdy wiedźma zamknęła chłopca w dużej klatce, a Małgosi nakazała gotować dla brata. Trzeba trochę podtuczyć chudziaka, nim będzie można włożyć go do pieca, wychrypiała. Każdego dnia czarownica kazała Jasiowi wystawiać przez kraty klatki palec, żeby sprawdzić, czy jest już wystarczająco tłusty. Sprytny chłopczyk zamiast palca wysuwał małą kurzą kosteczkę, żeby czarownica myślała, że w ogóle nie utył. Po miesiącu czarownica straciła cierpliwość i postanowiła, że dłużej czekać nie będzie i zje Jasia, choć nadal jest chudziutki. Kazała Małgosi napalić w piecu, a później wdrapać się do niego i sprawdzić, czy jest wystarczająco gorący. Biedna Małgosia wiedziała, że kiedy będzie sprawdzać temperaturę, czarownica zatrzaśnie drzwiczki i upiecze ją sobie na przystawkę. Na szczęście wpadła na pewien pomysł. Ale ja nie wiem, jak się do tego zabrać, powiedziała do wiedźmy. Mogłabyś mi pokazać? Proszę. Czarownica burknęła coś ze złością i wierzgając krzywymi nogami, zajrzała głęboko do pieca. Dziewczynka popchnęła ją jeszcze z całej siły i zatrzasnęła drzwiczki. To był koniec straszliwej wiedźmy. Małgosia uwolniła brata z klatki. Rodzeństwo padło sobie w objęcia, szczęśliwe, że podła starucha została przechytrzona, a ich zła przygoda dobiegła końca. Nim dzieci wyruszyły w dalszą drogę, rozejrzały się po chatce w poszukiwaniu rzeczy, które mogłyby im się przydać, i ze zdumieniem odkryły mnóstwo złotych monet i klejnotów. Spakowały tyle jedzenia, ile dały radę unieść. Zabrały majątek wiedźmy i ruszyły w las. Po długiej wędrówce Jaś i Małgosia dostrzegli szary dym unoszący się z komina. Rozpoznali, że to ich dom i radośnie tam pobiegli. Kiedy drwal zobaczył, że jego dzieci całe i zdrowe wracają do domu, łzy szczęścia popłynęły mu z oczu szerokimi strumieniami. Wyściskał swoje pociechy z całych sił i opowiedział o tym, że ich okrutna matka zmarła niedługo po ich zaginięciu, a on każdego dnia próbował je odnaleźć. Mężczyzna nie mógł uwierzyć własnym oczom, gdy zobaczył, jakie wspaniałe skarby przynieśli Jaś i Małgosia z chatki czarownicy.
Od tej pory nie musieli się już o nic martwić. Cała rodzina żyła szczęśliwie, w zgodzie i dostatku. Kiedy drwal zobaczył, że jego dzieci całe i zdrowe wracają do domu, łzy szczęścia popłynęły mu z oczu szerokimi strumieniami. Wyściskał swoje pociechy z całych sił i opowiedział o tym, że ich okrutna matka zmarła niedługo po ich zaginięciu, a on każdego dnia próbował je odnaleźć. Mężczyzna nie mógł uwierzyć własnym oczom, gdy zobaczył, jakie wspaniałe skarby przynieśli Jaś i Małgosia z chatki czarownicy. Od tej pory nie musieli się już o nic martwić. Cała rodzina żyła szczęśliwie, w zgodzie i dostatku.